Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w moim pierwszym Q&A, który jest zorganizowany z okazji 400 widzów na moim kanale, za które subskrypcje wam bardzo, bardzo dziękuję. Z tego, co wam jeszcze powiem, dokładnie tydzień temu, 8 dni temu zapowiedziałem Q&A i wtedy miałem 409 widzów, w tym momencie mam już 463, więc naprawdę bardzo szybko mi przybywają subskrypcje, bardzo wam za to dziękuję i dzięki <laughs> po prostu. Dobra, przechodzimy do pytań, bo właściwie tyle. Ale coś jeszcze, co was zainteresuje. To pytania są na czarnym tle. Dlaczego pytania są na czarnym tle? Dlatego, że mam sobie wtyczkę do Chroma, która zmieniła mi YouTube'a na czarny. Nie będę wam mówił, jak to się robi. Wpiszcie sobie Black YouTube, w ten Google nie gryzie. Okej. W takim razie pierwsze pytanie. Gigi Hater. Pytanie, jak masz na imię? No to jest pytanie dość takie, wydaje się proste, na które bym powiedział jednym słowem, ale nie, nie powiem tego jednym słowem, ponieważ ja mam, no, imię dość specyficzne. No trudno by powiedzieć, że nie. W każdym razie, ktoś się pewnie może zdziwić, ale nazywam się Samuel. No, widzicie, mi się <laughs> imię podoba. Ocencie sami, zresztą ocencie sobie, nie musicie mi pisać. W każdym razie nazywam się Samuel. Pozdro. Czy twoi rodzice popierają twoją karierę na YouTube? Zdziwiło mnie to pytanie, więc stwierdziłem, że zapytam się mamy. Mama powiedziała tak. Okej, macie odpowiedź, ja też dostałem odpowiedź. Pytanie, ile masz lat? Mam lat 16, rocznikowo 17, więc takie 16,5, 11 sierpnia kończę 17, więc możecie zapamiętać czy coś. Wiadomo. <laughs> Następne pytanie od Gigi Hatera, czy tam Gigi Hatera, nie wiem jak to się wymawia. W każdym razie tak, będą odcinki, w których biorą udział widzowie? Powiem tak, będą. Jeszcze nie wiem kiedy. Z czegoś, nie wiem też z czego. No generalnie muszę to ogarnąć, bo właśnie myślę sobie o Robocrafcie na przykład, ale jeszcze nie ma takich opcji, może o jakimś kodzie, tylko że z kodem mam problem nagrywania. No, coś muszę wymyślić. Jak chcecie, jakieś macie propozycje, co mógłbym z wami ponagrywać, to bardzo chętnie piszcie. Ale nie piszcie mi takich indywidualnych próśb, jeszcze o tym powiem na koniec, ale chodzi mi o prośby takie grupowe, a nie indywidualne. Jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to czarny oraz czerwony. No, można bardzo łatwo zauważyć w sporze, gdzie zawsze staram się robić właśnie czarne i czerwone spory, znaczy chociaż ostatnio, w ostatnim sezonie nie i w fabryce stwora też nie, bo nie pasuje, ale no nawet można zobaczyć po tyranozaurze, który miał być królewski, a wyszło gówno. <laughs> Chyba kiedyś go jeszcze zrobię, ale to tak swoją drogą. Mój ulubiony kolor to czarny oraz czerwony, nie wybieram pomiędzy nimi. Dobra, w takim razie przechodzimy do następnego pytania. Kenisho pyta, jaka była twoja pierwsza gra? Moją pierwszą grą było, ach cholera, żebym ja tylko pamiętał tytuł, nie pamiętam za cholerę i to jest mój największy ból. Generalnie chodziło o to, że byliśmy sobie takim statkiem, który był sobie na dole ekranu, a z góry leciały statki, tylko że to nie było tak, że byliśmy sobie w jednej linii tylko i tylko łaziliśmy lewo, prawo, tylko można było aż sam pod sam szczyt ekranu podjechać, tylko że to było oczywiście niebezpieczne i się od razu ginęło w takiej sytuacji.
No i strzelało się takim statkiem, laserami, leciały inne statki. To naprawdę super ekstra gra, moja pierwsza. Jeśli ktoś by znał jakieś podobne gry do tego, co opisałem i byłyby dość stare, myślę, że jakiś 2000, nie wiem który, piąty rok, nie, szósty? Nie, nie, trzeci może, nie wiem, nieważne. W każdym razie stare gry, na pewno, no około 2005, ale pewnie to była gra starsza, tylko ja wtedy w nią grałem. Jeśli ktoś by miał, to bardzo proszę o podanie jakiegoś tytułu, nie mówię o żadnych linkach, nie, po prostu tytuł, ja sobie coś poszukam. Byłbym bardzo, bardzo wdzięczny. Dobra, następne pytanie. Mateusz Milerski pyta, ile masz lat? Już mówiłem, <laughs> 16 na 17. Ile miałeś lat, jak zacząłeś nagrywać? Miałem lat 15 na 16, ponieważ 8 lutego, 18 lutego, sorry, mija moja rocznica. Wiem, że to jest aż takie wow, rocznica. W sumie jest to takie dziwne, bo wydaje się, że rok, dość mało subskrypcji, ale przez bardzo, bardzo długi czas robiłem tak beznadziejne filmy, że aż sam jestem załamany. Jedyne, co jest popularne z tamtego czasu, to Sporno, może troszeczkę Game Dev Tycoon, a reszta to po prostu zapomniane, nikt o tym nie wie, nie pamięta nic, ja ledwo pamiętam. Do tej pory uważam, że moje filmy były beznadziejne po prostu i nie dziwię się, że nikt tego nie oglądał. W każdym razie mija mi rok. Chociaż i tak większość <laughs> widzów przybyła dopiero w tym roku, z czego się bardzo cieszę, że to się zaczęło nagle rozwijać i... No i co? No i tyle. Rok temu. Dosłownie. To za 8 dni jest rocznica. Zory za 7, bo wy to widzicie jutro. Czy twoi rodzice zgodzili się lub czy wiedzieli o tym, że nagrywasz? Jak mogli się nie zgodzić? No nie wiem. No zgodzili się. <laughs> Wiedzieli. Czy wiedzieli o tym, że nagrywasz? Jak mogli nie wiedzieć, jak się cały czas drę, jak nagrywam? Chociaż kiedyś właśnie tak się nie darłem, jak nagrywałem, tylko mówiłem takie: siema, siema, tutaj Kungu, dzisiaj będziemy grać. I potem 80 sekund ciszy, kurde. Masakra. No w każdym razie, czy wiedzieli o tym, że nagrywasz? Wiedzieli, ponieważ ja już po pierwszym odcinku, już na samym początku mówiłem, że nagrywam. Jak nagrywałem na przykład drugi czy trzeci odcinek z Postala wtedy, bo z Postala dwójki nagrywałem, to moja pierwsza seria, to mówiłem, że proszę nie wchodzić nawet, bo nagrywam sobie właśnie filmiki. To nie było tak, że nic nie ukrywałem, nic nie ten, od razu powiedziałem. Dobra, przechodzimy do następnego pytania. Michal 811 pyta, dlaczego podjąłeś decyzję, aby prowadzić kanał? Dlaczego podjąłem decyzję, aby prowadzić kanał? Dlatego, że lubię mówić i lubię grać, a nie lubię grać nie mówiąc.
W sensie chodzi mi o to, że jak grałem nawet single player, to lubiłem sobie zadzwonić do kolegów na Skype'ie, coś tam i pogadać z nimi jakby w trakcie, chyba że naprawdę jakiś Gothic czy coś, no to wtedy wiadomo, że z kolegami to tak słabo, a let's play jest idealny. <laughs> W każdym razie chodzi o to, że ja lubiłem gadać, to były początki mojego oglądania let's playów na YouTubie, ja oglądałem wtedy Roya i też chciałem być takim jak Royo, znaczy nie do końca takim, że takim jak on, tylko też chciałem robić to, co on. No i po prostu podjąłem decyzję, spróbuję, zobaczymy. Od dawna mnie to kręciło, próbowałem jakieś takie nawet, jeszcze kiedyś z Minecrafta chciałem, jeszcze przed mutacją, to straszne. <laughs> Nawet można zobaczyć u Fenbekusa na kanale. Masakra. Kiedyś wam może wam wrzucę linka, nie no, może kiedyś indziej wam wrzucę linka. Jak komuś się chce, to niech se zobaczy na kanał Fenbekusa Survivalowe Miasto. <laughs> Masakra. Dobra, w takim razie następne pytanie od Michal11 8 811, przepraszam bardzo. Czy zrobię serię Team Fortress 2? Nie zrobię serii Team Fortress 2, ponieważ nie chcę. Ta gra mnie już za bardzo nie bawi, po prostu mnie nie bawi i tyle. Co tutaj dużo mówić? Nie bawi mnie, ja przegrałem w nią około 300 godzin, więc to jest dość sporo, chociaż taki Fenbekus mówi, że nie, nie sporo, mało, bardzo, bardzo mało. No, nieważne. W każdym razie nie zrobię, ponieważ już mnie ta gra nie bawi i po prostu nie mam ochoty. Przechodzimy do następnego pytania. The Roxos pyta, ojejku, ilu tutaj pytań jest. Matko, matko, matko. Dobra, uwaga, gradobicie pytań, pisze Roxos. Skąd jesteś? Jestem z Warszawy. Jakiej muzyki słuchasz? No, ogólnie kręcę się wokół rocka i metalu. No, ale to tam nie narzekam na różne... Chociaż wiadomo, że na niektóre rzeczy narzekam, ale tak zwykle jakoś aż tak bardzo mi nie przeszkadza. Ja sam bym nie włączył, ale posłuchać jak ktoś włączy nie jest aż tak tragicznie. Powiesz swój nick od tyłu. Nie przygotowałem się do tego i nie mam otwartego mojego nicku. Muszę go przeczytać od tyłu, żeby ten... Tak z pamięci to nie powiem. Ale uwaga. Bez PL to będzie Silerugnuk, a z PL będzie Lpsilerugnuk. LP właściwie, no PL, L, LEP, Silerugnuk. <laughs> No tak, nie jest to jakieś trudne, wystarczy sobie spojrzeć, przeczytać i... Nie. I to... A nie, jeszcze dalej. Czy mam rodzeństwo? Tak, mam starszego brata, o 3 lata. Jak nazywa się czcionka, której używasz? Pewnie chodzi ci o tę czcionkę, którą widzicie na górze tutaj. Jest to czcionka z mojego logo i nazywa się Maszyna AEG. No, jeśli ten, wpisz sobie po prostu w W Google maszyna, spacja AEG, spacja font i tyle, i będziesz miał, od razu ci wyskoczy bezproblemowo. Muszę odłożyć tę szpilkę, bo już się kurde kolejny raz dźgnąłem, tak że mnie boli. Teraz cały palec. Dobra, co dalej? Co to znaczy pirka? <laughs> To pytanie mi się bardzo, bardzo podoba. Nigdy nie słyszałem czegoś takiego, a często to powtarzasz. Tak, ponieważ ja jestem dość specyficznym człowiekiem i bardzo, bardzo lubię wymyślać jakieś różne dziwne słowa, które niekoniecznie mają sens. <laughs> Raczej nie mają żadnego sensu. Chciałem powiedzieć, że właściwie jak byłem mały, ale nie. Nie, jak byłem mały, ponieważ to słowo ma może 2 czy 3 lata, więc aż taki małym nie byłem, jak pirkę wymyśliłem. O kurde, nawet się zarymowało, wow. Pirka to jest po prostu pirka. No cóż mogę powiedzieć, no to jest takie negatywne określenie na jakiegoś gościa, no nie wiem. Gościu mnie zabił, ale pirka z niego, nie? Albo taki ktoś może być śmieszny, no to różnie, no to jest po prostu jak zinterpretujesz słowo pirka, to to będzie pirką. No, to zależy od sytuacji, dokładnie, to zależy od sytuacji. To nie jest tak, że zawsze to jest, znaczy lamus na przykład, czy coś w tym stylu. Nie, raz to może być jakiś frajer, raz to może być lamus, a raz to może być po prostu ktoś zabawny, kto mnie w tym momencie rozbawił, jakiś taki, nie wiem, ciamajda czy coś w tym stylu. Pirka to słowo otwarte. <laughs> Dobra, dlaczego nick Kungurelis? To się wiąże z pirką, ponieważ to jest słowo kungurelis, które wymyśliłem, jak byłem bardzo, bardzo mały, nie wiem, pierwsza klasa, może oczywiście podstawówki, może nawet wcześniej. W każdym razie mówiłem je wtedy, gdy byłem zdenerwowany. Teraz bym powiedział po prostu kurwa, czy nie wiem, czy kurna, czy cokolwiek. W każdym razie coś takiego normalnego. A kiedyś, jak byłem mały, to po prostu wymyśliłem sobie swoje takie własne jakby przekleństwo, czyli kungurelis i mówiłem takie kungurelis, nie? Wiecie, to brzmi strasznie dziwnie, jak teraz o tym mówię, ale tak było. Ale to nie wyjaśnia, dlaczego taki nick. Nick taki dlatego, że gdy kiedyś rejestrowałem się chyba w drugiej klasie, tak, w drugiej klasie na 100%, w drugiej klasie podstawówki, czyli, a nie wiem, nie chcę się liczyć, który rok, se policzcie 8 lat, 2005. Już wam policzyłem. Dlaczego nick Kungurelis? Dlatego, że gdy kiedyś rejestrowałem się w takiej grze Club Penguin, możecie kojarzyć, to jest taka MMORPG przeglądarkowa gra, gdzie się jest własnym pingwinem, tam się różne prace wykonają, różne zadania, hajsy się zbiera, no generalnie taka sobie fajna gra. Do tej pory, jakiś rok temu miałem na nią fazę, nawet sobie membera wykupiłem, wow, wow, wow. No, to fajna gra, do tej pory ją lubię i tak. Ja w związku z moim imieniem wymyślałem różne, jakiś Samuello, Samuel 128 tysięcy 2 miliony 486. Różne takie niki dziwne.
Ale wszystko, ale to dosłownie wszystko było zajęte. Czy z PL, czy bez PL, czy z gówno dupasiki na końcu. Więc w końcu się zdenerwowałem i tak jak mówiłem, po prostu Kungurelis, nie? No więc wpisałem Kungurelis i pierwszy raz wtedy zapisałem słowo Kungurelis. Nie wiem dlaczego zapisałem przez 3S, ale zapisałem przez 3S i tak to się stało moim nickiem. No, taka sobie <laughs> historyjka. Jak masz na imię? To już mówiłem, nazywam się Samuel. Swoją drogą to imię wymyślił mi mój brat. No, jestem zadowolony. <laughs> Nieważne. Czy będą filmiki z kamerką? Tak, ale jeszcze nie wiem kiedy. Na razie nie planuję czegoś takiego, ponieważ nie posiadam żadnej kamerki, oprócz jakiegoś takiego dość słabego smartfona, którym byłoby niewygodnie robić filmiki z kamerką, więc nie będzie na razie. Ok, mam nadzieję, że tyle starczy. Pozdro, pozdro, pozdro dla Ciebie, Roxos, tak jak zresztą dla wszystkich, którzy zadawali mi pytania. Oczywiście to jeszcze nie jest koniec Q&A. Nie, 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 nie. Przechodzimy do następnego pytania. Dobra, Dekuty pyta, ile masz lat? To już mówiłem, 16 łamane na 17. Kiedy odcinki z widzami? Kiedy? Właśnie mówię, nie wiem. Chciałem się tutaj jeszcze bardziej troszeczkę rozwinąć i nie chciałem pomijać niczyich pytań, znaczy coś tam, znaczy jak się wyświetli, to pominę, ale ogólnie. Kiedy odcinki z widzami? Nie wiem. Myślę, że jeśli w Robocrafcie wyjdzie coś takiego jak możliwość robienia odcinków z widzami, czyli robienia plutonów, to coś zrobię. Jeśli ogarnę już jakiś program do nagrywania, teraz ostatnio testowałem Actiona, ale chyba jednak jest dość słabo. Może jeszcze uda mi się jakoś Dxtory skonfigurować, ale nie idzie mi to jakoś. Nie wiem, chciałbym Skoda czwórki. Nie wiem, zobaczymy. Jeśli macie jakieś propozycje, już to chyba mówiłem teraz, chociaż nie wiem. Jeśli macie jakieś propozycje na gry z widzami, bardzo, bardzo chętnie wysłucham. Proszę napisać gdzieś tutaj w komentarzu, byłbym bardzo wdzięczny, może skorzystam. I kiedy? Myślę, że na jakieś 600 widzów. Na 500 nie zdążę, a chciałbym, żeby to był taki specjal, nie? Na 600 widzów na przykład, albo 666 widzów, żeby było tak, już żeby była jakaś taka liczba, no wiecie, taka jakaś magiczna powiedzmy. 666 jest taką <laughs> liczbą dość, no taką rozpoznawalną można powiedzieć. No i tyle. <laughs> Następne pytanie. Następne pytanie od Dekuty. Czy pokażesz twarz? Jeszcze nie, ale ogólnie tak. Ogólnie tak. Chodzi o to, że mam smartfona, który jest dość słaby. Nie mam żadnej, żadnej kamerki i uważam, że pokazanie twarzy, jeśli bardzo, bardzo byście chcieli, no to nie wiem, może napiszcie coś, ale nie widzę sensu po prostu, ponieważ po co mam pokazywać teraz twarz? Chodzi o to, że nie wiem, jakieś młoteczki, masterczuki, inne takie żyją bez tego, że nie pokazali twarzy, czy Zosia NS, czy różne takie, no nieważne. Żyją żyją z tym, że nie pokazali twarzy. Ja na razie nie chcę zmieniać tego, że nie wiecie. I to nie dlatego, że się boję, że coś tam ble, ble, ble. Nie. Chodzi o to, że po prostu mam kamerkę, nie wiem, ona chyba ma 3,2 megapiksele, więc nie jest jakaś najgorsza, ale nie jest też dobra i po prostu nie chcę za bardzo no, robić jakichś głupich, beznadziejnych filmów. Generalnie chodzi mi o to, że jeśli już mam pokazać twarz, to w jakiejś lepszej jakości, a nie jakiejś takiej do dupy. To musiałby być filmik na zasadzie tylko pokazania wam twarzy albo zdjęcie, ponieważ filmiki regularne, vlogi nie miałyby sensu przy takiej jakości po prostu. Dobra, przechodzimy do następnego pytania. Dobra, następne pytanie od Winogrono Białe. Mistrzu, świetne filmy masz, życzę ci 2 razy tyle widzów. Moje pytanie brzmi, o wiem, jaki masz komputer, parametry itd. Dzięki ci wielkie, pozdrawiam cię serdecznie. Jaki masz komputer, parametry itd. Komputer mam czarny, he he he. Parametry. Tutaj mam parametry takie, przeczytam wam tylko to najważniejsze, bo myślę, że jeśli chcielibyście jakieś szczegółowe informacje, to też możecie dać znać, to na przykład w informacjach kanału bym zamieścił, czy coś w tym stylu, a teraz przeczytam wam tylko jakieś takie najważniejsze rzeczy, nic nie będę się tutaj rozgadywał, więc tak, procesor 3,1 GHz dwurdzeniowy, pamięć RAM 2 GB, niestety bardzo, bardzo mało, ubolewam z tego powodu, no niestety. I karta graficzna 1266 MB w sumie, nie? Czyli tam, no nie wiem, przybliżona całkowita ilość pamięci 266 MB. Nie wiem dokładnie jaka to jest, pewnie 1024 po prostu, tylko jakoś tak, nie wiem, nieważne. W każdym razie Nvidia GeForce 9600 GT. Jakby kogoś interesowało. Więcej wam nie będę czytał, bo myślę, że nie ma to żadnego sensu. Myślę, że tyle wystarczy w zupełności. Dobra, przechodzimy w takim razie do następnego pytania. Kungu, mam 3 pytania. Tak, to jest pytanie spod nie filmu Q&A. I bardzo bym prosił, żeby na przyszłość zadawać filmy pod tymi, pod którymi mówię, żeby zadawać pytania, bo potem mam problem, tak jak teraz ktoś mi jeszcze zadał pod jakimś innym, pod jakimś Minecraftem czy coś. No, generalnie chodzi mi o to, żebyście przestali robić coś takiego, jeśli będą następne Q&A, ale na pewno będą następne Q&A, więc tak na przyszłość. I dzięki, jeśli się zastosujecie. Dobra, Kungu, mam 3 pytania. Do jakiego roku będziesz grał w Mount & Blade? Do 1400, jeśli jest taka możliwość. Szczerze mówiąc, nigdzie nie znalazłem żadnych informacji, do kiedy trwa Mount & Blade. Szukałem troszeczkę, ale nie znalazłem żadnych informacji. Będę grał, dopóki mi się gra nie znudzi, albo oglądalność będzie na tyle niska, że nie będę miał motywacji, żeby nagrywać Mount & Blade. O tak.
Drugie pytanie. Czy zbudujesz pojazd latający w Robocrafcie? Własny pomysł? Nie. Nie zbuduję pojazdu latającego, ponieważ jakoś mnie to nie kręci. Grałem u kolegi pojazdem latającym, ale no generalnie nie obchodzi mnie to, że... Kurde, dlaczego mnie nie obchodzi? Nie, nie to chciałem powiedzieć. Po prostu nie przypada mi do gustu latanie tam w tej grze, ponieważ no wolę sobie taki czołg zrobić i ten. No, czyli nie. I trzecie pytanie. Czy będzie specjal na 400 filmów? Myślę, że nie, ponieważ 400 filmów to nie jest nic specjalnego, zwłaszcza że 300 z tych filmów jest beznadziejnych. <laughs> Ale myślę, że na przykład na 500 filmów to już warto coś zrobić, bo 400 filmów to niby jest dużo, niby jest okrągłe, ale nie. Myślę, że na 500 filmów już coś wykombinuję. Może spotkanie z widzami, ale nie, to jest za dużo filmów, bo jeszcze ponad 100 na pewno. Więc <laughs> nie, jednak wcześniej będziemy grać z widzami. Dobra, przechodzimy do następnego pytania. Dobra, następne pytanie od Karol Dezor. Tutaj przechodzimy chwilę, będzie pytań takich o to, w co będę grał i tak dalej, potem jeszcze wrzucą jakieś inne pytania. Ale tak, Karol Dezor zapytał się, wagrasz w World of Tanks? Wagram w World of Tanks, ponieważ dałem ją do ankiety z tego względu, że się zapytałeś i ma całkiem sporo głosów. Ja całkiem lubię tę grę, chociaż dość szybko mi się nudzi, więc nie wiem, długo pewnie w nią nie pogram, ale jakoś tam myślę, że da radę po prostu. Jakoś tam, coś tam, coś tam i da radę. Dobra, następne pytanie. Tutaj następne pytanie od Krzysztof Krawężnik. <laughs> Coś chciałem powiedzieć, że tak, że teraz tak jak mówiłem, właśnie pytania będą dotyczyły troszeczkę gier, ale to będzie ze 4 pytania chyba, nie wiem, szczerze mówiąc, zobaczycie. Czego tak mało Gridcorp? Czemu tak mało, czy tam czego tak mało? Nie wiem, co chciałeś napisać raczej, nie wiem, chyba że po prostu czego tak mało Gridcorp. Gridcorp jest tak mało, ponieważ ja sam za dużo nie chcę grać w tę grę. Nie bawi mnie ona aż tyle, żeby w nią grać bardzo dużo. Na początku było, jak mi się spodobało, to było codziennie chyba odcinek z Gridcorp. Chociaż wam się nie spodobało za bardzo i właśnie jest mała oglądalność, dlatego nie mam aż takiej motywacji, żeby to robić po prostu i tyle. Dlatego jest tak mało Gridcorp. Jeden odcinek w tygodniu musi ci wystarczyć. No niestety, wam wystarczy. Dobra, następne pytanie. Następne pytanie zadaje Wiktoria Kapuśniak, chociaż z tego co widziałem w komentarzu, to chyba jednak nie jest Wiktoria, tylko jej młodszy brat. Ale dobra, w każdym razie czytam pytanie. Kongu. Nie wiem dlaczego Kongu, tak samo, nie wiem, ty pisałeś, powiem do ciebie tak na ty, bo nie wiem czy jesteś nią czy nim. W każdym razie pisałaś, przepraszam, do mnie Kunko. Dlaczego Kunko? Kunko, skąd ci się wzięło Kunko? Potem jeszcze chyba będzie to twoje drugie pytanie? Nie. O cholera. To źle. Nie. No nieważne. W każdym razie pewnie coś tam było odpowiedzi na inne pytania. W każdym razie tak.
Kongu, będziesz robił jakieś odcinki z kamerką? I czy będziesz grał w Minecraft i w Mafię 1 albo Mafię 2 i czy będziesz grał w Transformers i będziesz grał w Skill Roada? Dziękuję i pozdrawiam. Czyli tak, będę robił jakieś odcinki z kamerką, ale dopiero jak będę miał jakieś warunki. Nie wiem, kiedy to nastąpi, może za miesiąc, za dwa, za parę miesięcy, może kurde za rok. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, jak to będzie z pieniędzmi i tyle. Czy będę grał w Minecraft? Będę grał w Minecraft tak jak teraz gram w Minecraft, czyli macie dwa odcinki w tygodniu z Minecrafta, z Minecraft Heroes, z Minecraft Skywars i tyle. Więcej nie będę grał w Mafię 1, w Mafię 2 raczej nie, chyba żeby tam... No ale raczej nie, chyba żebyście musieli napisać o tym i mieć dużo łapek, albo nie wiem co. Po prostu dużo osób by musiało napisać, więc raczej po prostu nie. Transformers również nie lubię takich klimatów za bardzo. Chociaż film może być, ale żadne gry. W sumie nie patrzyłem na tę grę, ale raczej mnie to nie będzie bawiło. I tak, czy będę grał w Skill Roada? Roada, to tam jest, jeśli to jest ta gra. Silk Roada, sorry, Silk Roada. I tak, nie będę w to grał, ponieważ to jest kolejne MMORPG, które mi się za bardzo nie podoba, ponieważ ma głupi system walki. Ja lubię taki system walki jak w Metinie, teraz wszyscy <gasps> Kungu grał w Metina, ale tak, grałem w Metina i co z tego? Nie wstydzę się tego. Dobra, w takim razie przechodzimy do następnego pytania. Patryk Surma pyta: Kungu, a co z przygodą Spora, ten tryb, co odblokowałeś w Spore? To jest dobre pytanie, to jest pytanie dotyczące Spora i planu tygodnia, ponieważ dodam coś do planu tygodnia, bo w czwartek o godzinie... nie wiem której, wybaczcie, teraz mam nieotwarty zeszyt. W czwartek o godzinie chyba 17 po prostu coś tam wrzucę z Spore Kosmiczne Przygody. No, ale nie jest to pewne, nie jest to pewne, to jest po prostu takie sobie, o, że może tak mi się uda, 95%. Więc następne pytanie. Następne pytanie zadał Warriors 70... O shit, ale się zagubiłem. 701, ja pierniczę, 701, kurde, 701. Dlaczego zacząłeś nagrywać? Zacząłem nagrywać dlatego, że już mówiłem, lubię mówić i lubię grać i połączyłem to. Chciałem nagrywać tak jak Rojo i tyle. Czy nagrasz jakąś mapkę Adventure z Terrarii? To jest bardzo, bardzo dobre pytanie. Już na nie odpowiadałem, ponieważ to jest dobre pytanie. W związku z Terrarią myślę, że tak, ponieważ Terraria myślę, że raz będzie Terraria Adventure, a raz będzie jakaś tam normalna walki z bossami i tak dalej. Coś muszę zrobić z tą Terrarią, nie wiem, więc bardzo dobre pytanie, dobry pomysł, dzięki ci za niego i na pewno go wykorzystam. Następne pytanie. Następne pytanie od Wilkus, nie wiem, czy 1234, czy po prostu 1234. W każdym razie, jak według ciebie wygląda Chupacabra? Jak według mnie może wyglądać Chupacabra? Jakiś taki pieseł, szary, Z zębami i tyle. No taki no potwór, taki stwór. No czupakabra to czupakabra, no kurde, jak według mnie może wyglądać? Tak jakbyście, jak według mnie wygląda krowa? No krowa według mnie wygląda jak krowa. Jest gruba i ma łatki i rogi i uszy. Swoją drogą, to tak teraz szybko powiem, że kiedyś moja klasa mówiła, że krowy nie mają rogów. Pff, a ja mówiłem, że mają i miałem rację. Miałem rację. Dobra, przechodzimy do następnego pytania od tego samego użytkownika. Więc Wilku 1234 pyta dalej, co sądzisz o wyjściu z więzienia Trynkiewicza? Matko, ja się w to za bardzo nie zagłębiałem, wiem tyle, że gość jest seryjnym mordercą i pedofilem i uważam, że to straszne, że on wychodzi, ponieważ kara śmierci zamieniła się w 25-letni wyrok, a powinna się zamienić w dożywotni. Skoro nie kara śmierci, bo wiadomo dlaczego, to chociaż dożywotni, nie? No, ale będą go mieli na oku, mają go mieć jakoś na oku, jakoś super ekstra go pilnować i tak dalej, więc myślę, że nie skończy się to jakoś źle. Mam nadzieję. Dobra, następne pytanie. Gazeta Pegazik zapytał, czy tam zapytała, bo gazeta ta gazeta. Nagrasz ze mną Tribes Ascent, jestem bardzo dobry, mój Skype to Kozakala, zaproś jak coś. Chciałem tu powiedzieć do wszystkich ludzi, którzy tak do mnie piszą, bo jest ich no sporo, co mnie bardzo cieszy, ale wiecie co, to jest dość trudne tak nagrywać ze wszystkim. Jakbyście złapali ze mną jakiś lepszy kontakt, ponieważ ja się boję, że super ekstra, ale trafię na jakiegoś dzieciaka i to już nie mówię, że bez mutacji czy coś, tylko takiego dzieciaka, który jest nieogarnięty i po prostu nie będę się czuł dobrze nagrywając, będę się czuł po prostu tak no do dupy, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, jeśli na przykład, nie wiem, próbujcie pisać do mnie, jeśli macie ze mną o czymś do pogadania, to na pewno na PW coś napiszemy i może w końcu się zgadamy na Skype'ie i nagramy coś naprawdę, a nie tak, bo wiecie, jeśli napiszecie do mnie, sorry, teraz nie chcę się śmiać, ale nagrasz ze mną przez NOM, no to ta. No to na mnie nie robi dobrego wrażenia. W każdym razie chodzi mi o to, że już nie mówię tutaj o błędach, tylko chodzi mi o to, że muszę wiedzieć, że jesteście jacyś ogarnięci i tak dalej, bo nie chcę takiej sytuacji, że na przykład dobra, nagrywamy z kimś i potem jest cisza, ponieważ gościu nie mówi nic, nie możemy się dogadać, albo denerwujemy się, nie wiem, pokłócimy się. No, generalnie chodzi mi o to, żebym miał dobry kontakt z tym, z kim nagrywam. I to taki apel do wszystkich, więc no może zadziała, chociaż na pewno nie zadziała, ponieważ u większych youtuberów to nie działa, więc myślę, że u mnie również nie zadziała, bo to nie chodzi o ilości widzów, tylko ogólnie od ludzi. No ale mam nadzieję. Dobra, przechodzimy do następnego pytania. <laughs> Tak, to jest bardzo, bardzo dobre pytanie. To jest pytanie od Pan Zbyszek Studios, czyli od mojego kanału i kanału Fenbekusa. Jest to nasz wspólny kanał, na którym robimy Machinimie z Minecrafta i zapraszam Was bardzo serdecznie. Link macie w opisie oraz może tutaj adnotację zrobię. W każdym razie tak, pytanie brzmi, czy jesteś głupim chujem? Odpowiem Ci tak, nie. Dziękuję za odpowiedź. Tak, to pytanie zadał Fenbekus, ponieważ on jest dziwny, znaczy rozumiem, że ten nie połączył się z Google Plusem i nie może pisać komentarzy, dlatego napisał z naszego konta, który jest połączony i może pisać komentarze.
Tak, więc to chyba było na tyle. Zakończymy tym pozytywnym akcentem, że nie jestem głupim chujem. I bardzo, bardzo serdecznie podziękuję wam za oglądanie tego Q&A i za to, że jesteście po prostu. Ja wiem, że to takie znowu przesłodzone i tak dalej, ale no nie spodziewałem się tak wielkiej ilości widzów w tak krótkim czasie. Chodzi mi o to, że nie będę tutaj ściemniał, <laughs> że nigdy nie myślałem o tym, że będę miał 400 widzów, ponieważ myślałem, kiedyś nawet myślałem, że będę miał 100 tysięcy, teraz to już się ograniczyło, ale no zobaczymy. Zobaczymy, jak się wszystko rozwinie, ale nie będę wam tu walił ściemy jak niektórzy, tak. Zrobiłem 5000, nigdy nie myślałem, że będę tyle miał, normalnie, jasne, kurna, jak zaczynałeś, to na pewno myślałeś, że będziesz miał super ekstra, super, nie wiem, miliardy. Dobra, <laughs> koniec tego pierdzielenia. Chciałbym was... Nie, nie dokończyłem, że dużo w tym czasie, ponieważ od początku roku jest was naprawdę, naprawdę dużo. Pod koniec grudnia miałem chyba 125 subskrypcji. Chyba. Mamy 10 lutego, w tym momencie mam 463 subskrypcje, czyli naprawdę, naprawdę duży wzrost, za co wam bardzo, bardzo dziękuję za wzrost komentarzy, łapek, wszystkiego. Zapraszam was do, nie wiem, kolejnego Q&A, który ukaże się na pewno, nie wiem, może na nie wiem, 600 widzów powiedzmy i wtedy będziemy sobie robić co 100 albo co 200 widzów. Zobaczymy, jak się zacznie rozwijać. Będziemy sobie robić po prostu Q&A. No. I to by było na tyle w tym Q&A. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam wszystkim, wszystkim wam bardzo dziękuję za pytania, które mi zadawaliście. I tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie, zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!